Czekaj, ja tylko włączę silnik. Nie działa, włączyłem się.
Trzeba podpiąć pakiet.
Ale muszę wam powiedzieć, next.
Adrenalina, co?
Jak jest parę osób, to jest taka zabawa, kurde.
No.
No jak ich tam dziesięciu startuje.
Właśnie poznajdywałem.
Wszystko?
Pamiętasz tych Czechów, jak latali?
No.
Na dole coś tam, coś tam wybuchało, straż pożarna jeździło.
Ale nie wiem, gdzie go grzmotnąłem, no naprawdę.
Model kropka rar.
To się tu... Albo on o ziemię jak uderzył, to się złamał w połowie, a ty mu ogon urwałeś.
Znaczy, ja mu urwałem ogon, ale...
Składamy go? Tak.
To bez ogona on mógł do ziemi pójść i ryja sobie wbił w ziemię i wtedy się złamał.
Ale... Ale właśnie jak? Nie wiem jak, nie wiem jak nawet.
O, tego.
Tak, tak to ziemi, no. Musiał przywalić ziemię i się wtedy złamał.
A gdzie jest jeszcze kawałek e, Ogona? Nie znaleźliśmy już tamtego kawałka.
No bo na gazie poszedł, to było wszystko tak szybko, że nie zdążył spiąć.
Chodź Filipek, posterujesz, chodź. Chodź, tu.
Płacz nad rozlanem.
No steruj. Teraz tylko Filipek.
Będziesz miał kupa zabawę. A, to nowy trzeba kupić.
I teraz silniczek, gaz.
Naprawisz go spokojnie. Ja. Tu ogona nie ma. Ogon
Ja zajarzył gdzie co i jak.
Co? To tylko my zaczęliśmy. No, myśmy walczyli.
Nie poddaję się. O, do góry mam lecieć, dobra.
Tak jest.
No to trzymaj go Filipek, no i startujemy. Trzymaj. Trzymaj samolocik. Trzymaj. Tak. Puść. Poleciał.
Uch, żeby tak na S W reagował.
Teraz też steruj.